Mam tę moc, mam tę moc, rozpalę to, co się tli. Baterie dobre, nie wyłączaj! A niech mnie! Sadie, patrz! To obóz letni!
Co? Straszny domek? Ten ze skrzypiącymi drzwiami? Nikt tam nigdy nie chodzi.
Ach, oczywiście, że tak. Jak mogłabym zapomnieć moją ulubioną podopieczną? To Ahuizotl kazał ci na mnie napaść. Miałeś ukraść ten pierścień dla niego. Co to ma być? Wielka pomarańcza?
Chcę pooglądać kreskówki, a w telewizji są same telenowele.
Mama woła nas na śniadanie, pora wstawać! Przez ostatnie dziesięć lat byłam w szkole z internatem, nie mając kontaktu z ojcem. Myślę, że poszła w stronę stawu bobrów. Znam drogę na skróty. Ja jestem strażak James! Pożyczę tylko drabinę od taty.
Tú sabes que él te quiere mucho. Dlatego bywa surowy, wiesz o tym, prawda?